O, zaczynamy, składamy silnik. Zaczniemy tutaj od złożenia wiatraka chłodzącego. Jest podobny taki jak w tamtym moim urządzeniu. O. Znaczy w tym silniku co od młynka jest podobna wielkość, ale nie będziemy, tamten się doskonale spisuje. I teraz tu jest taka właśnie ta śruba, co w tamtym też była, tylko że tam jest właśnie pęknięte. Musimy to robić z odpowiednią siłą, bo to jest aluminium, żeby nam nie pękło. O, dobra. Teraz tutaj zakładamy osłonkę. Tu jest spód. I tu jest takie spłaszczenie. No to tam wiadomo, że tam będzie spód. Teraz tutaj są nakrętki, znaczy śruby. Śruby i podkładka. Jedna, druga, zaraz jeszcze powinny być pozostałe. Dwie. No gdzieś się jedna już zapodziała w tej małej torebce. No niestety nie ma tutaj. Gdzieś poszła sobie. No i tutaj musiałem niestety przekalibrować te śruby, otwory. Mylę się. No, przykręcamy tu w jednym miejscu. Wiecie co, jeszcze by się przydała też i podkładka płaska, bo ten otwór jest taki, jakby powiedzieć, duży, fasolkowy, zobaczcie. Także podkładka nie zaszkodzi. Bratku, pójdę, przyniosę jedną sprężystą i trzy płaskie.
O, teraz będzie tak jak to kolega mówi, będzie unijnie. Sprężysta, płaska i przykręcamy. Gwintu jest wystarczająco, także o, teraz będziemy przykręcać drugą. Tutaj drugą mamy. Znów sprężysta, płaska i przykręcamy. Zrobiłem sobie na kluczyk imbus, oryginalnie fabrycznie było na śrubokręt, na zwykłych wkrętach. No ale mówię, to nie jest wygodne, także odsunę te kluczyki, żeby się nie wypopięły. Tak, bo muszę na bok obrócić. Mamy na boku. O, tutaj szukamy. Sprężysta, płaska i śruba imbusowa piątka. Dobra. O, wszystkie pasują. No dwie śruby się urwały, ale to ze starości ten silnik gdzieś tam na dworze leżał, ale się okazało, że sprawny jest w miarę. Na tyle, zobaczymy, jak długo pochodzi. O. I stawiamy. I przykręcamy wtedy już tą mocniej tą trzecią. Dobra, teraz się zabieramy tutaj za górę. Rozkręcamy. Rozkręcamy. No i tu mam taki kawałek przewodu. Zobaczcie, jaki fajny przewód z końcówkami zaciskowymi. Ten oczywiście na masę, na obudowę. No i ale musimy wszystkie przewlec tutaj do środka. Zobaczymy, czy nam się to uda. Wykręcę tą dławicę. A, jest gumka właśnie. I to wszystko wstrzymuje. O, teraz przewlekamy po kolei.
No wszystko, jakieś te przewody, kawałki są zdobyczne, ale są dobrej jakości, także je zastosujemy. Jakby były jakieś gumowe, poparciałe, no to wiadomo, że takich przewodów byśmy nie zastosowali. No teraz jeszcze tutaj tą gumkę wyjmiemy. O, zobaczcie teraz tak. Nakładamy metalową podkładkę. No oczywiście to nie będzie wszystko się tam nigdzie stykać. No i zakładamy teraz tą, o, ciężko bym miał przełożyć tam w środku jakby było. No teraz jest dużo lżej, wygodniej. Mógłbym to od drugiej strony włożyć, ale już przepadło. Wszystkie do środka. O. No i dobra. Wszystkie w środku. I teraz wkładamy przez tą dławiczkę do środka. Wkładamy do środka. Oczywiście robimy to wszystko jak wtyczki nie mamy w kontakcie. Jeszcze nie mamy nic podłączone. Właśnie dużo czynności można wykonać. O. I jeszcze czwarty. Może się przydać. Uszczelkę na razie odsuniemy. I zawsze powinniśmy zaczynać od tego przewodu, co idzie na obudowę. O, to bierzemy ten niebieski. No, musimy uważać, żeby tam do środka nie wpadły nam żadne śrubki, no bo jakby się dostały, to mogłyby coś nam wirnik uszkodzić. Lepiej wtedy rozebrać, stracić trochę czasu, niż stracić uzwojenie. Dobra. Pierwszy przewód mamy prawie dokręcony. Dobra. Pierwszy dokręcony. Teraz odkręcamy sobie drugi. Ale powiem wam, ktoś to lipnie robił. Też nie ma tu podkładek sprężystych. Sprawdzimy, czy te śruba pod spodem jest dobrze zmocowana. O, to solidnie. Solidnie. Dobra. I teraz tak. Ładniej to by wyglądało, jakbyśmy to dali tą blaszkę pomiędzy dwie podkładki i ścisnęli podkładką sprężystą. Także szybko znalazłem, idę jeszcze przyniosę 3 podkładki płaskie i 3 podkładki sprężyste.
Zobaczę tylko, czy nie za duże przyniosłem. No nie, dobrze. Mam podkładki. No, solidny klamret. Tak, najpierw podłożymy tą grubszą. Wkładamy podkładkę zwykłą, teraz sprężystą i dokręcamy nakrętką. O, już teraz nam się nie odkręci, nie odpadnie. Delikatnie ją naprostujemy. A. Dobra, teraz odkręcamy drugą. Musimy pamiętać cały czas, żeby nam nigdzie nic nie wpadło do silnika. Dobrze, teraz podkładka sprężysta. Teraz płaska, sprężysta i nakrętka. Odkręcamy trzecią. Tu sobie przyłożę. Teraz tak płaska. Drugi przewód. Płaska, sprężysta i nakrętka. O. I uważamy tak, że jak będziemy to wszystko dokręcać, żeby te końce nam się tu nic nie stykały. O, widzicie, to ładnie się wszystko ułoży. Dobra. Jeden przewód mamy dokręcony. Jakbyśmy słabo dokręcali, przewód by się poluzował jeden. Silnik mógłby w ogóle nie pracować, burczeć, warczeć, no i się spalić, uszkodzić. Dobra, drugą mamy. No i trzecią dokręcamy śrubę.
O. O. No i teraz oczywiście jak już zaraz wezmę może kamerkę bliżej. Czekajcie. Troszeczkę tak. Teraz zajrzyjcie sobie tutaj. O tu postawię, będziecie lepiej widzieć. Zobaczcie sobie. O tak. Tutaj teraz zupełnie lepszy widok. Zobaczcie, każdy... O, tu są, pod spodem to są te trzy przewody, to są wyjścia z uzwojeń, a tutaj są wyjścia z tych, no, z tych czterech przewodów. Ten niebieski na obudowę, na masę. Tutaj, teraz zobaczcie. Tam jest przymocowany. No a te trzy do silnika. No nie wiadomo, czy obroty będą te, co chcemy, ale zawsze później będzie można przełożyć tu na kostce czy coś. Mi zależy na spolerowaniu tego wirnika. Troszeczkę odjedziemy, żeby było więcej widać. Dobrze, teraz tak. Jak już mamy tyle rozebrane, tu są jeszcze cztery śruby mocujące tą obudowę. Ja jestem takiego zdania, mówię, że teraz lepiej wszystko posprawdzać, wszystkie podokręcać. No ten jest trochę za szeroki. No widzicie, trochę poszło. Nie za dużo, ale poszło. Troszkę poszło. Lekko poszło. Dobra, ta już mniej. Zobaczymy teraz tu klamret. Klamret widać, że jest dokręcony fest. O, ta leciutko poszła. No. Jakby się poluzowało, jeszcze sprawdzimy przewód masowy. Dobra. No i teraz już mamy tutaj wszystko skręcone. I teraz wsuwamy sobie tą gumową dławiczkę, podkładkę, trochę małą dali, cienką tą podkładkę. No i skręcamy tą dławicę. O, żeby nam tutaj to ścisnęło tą dodatkowo tą gumę. O. No i teraz zakładamy sobie tą pokrywkę, a zaraz wróć. Uszczelkę trzeba założyć. No, ta uszczelka tak oszczędnie jest zrobiona, no, ale jest. Ona tak chroni to przed drganiami, wibracją, a dodatkowo przed dostaniem się brudu do silnika. No i tutaj skręcamy jedną śrubę. Tu mamy drugą.
O. Teraz z kluczykiem, bo już jest przyłapany. Nigdy tą kulką nie skręcamy mocno, tylko na wyczucie. Nie zakładamy tu żadnej rurki, bo możemy się uszkodzić. A jak jest tylko tą samą, tą ramieniem tym, no to wtedy ta kulka się nie powinna uszkodzić. Jak chcemy dokręcić mocniej, to oczywiście o, przekładamy sobie w ten sposób. No nie zawsze jest miejsce, ale wtedy jak kręcimy pionowo, to lepiej, żeby był klucz bez kulki. No dobra, to pierwszą czynność mamy zrobioną. Teraz będziemy podłączać to dalej. O, teraz tak, tak, tak. Zobaczymy, zobaczyć, czy widać, ale chyba widać. Widać, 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 widać. Aha. Muszę to robić tu, w tym miejscu. O, teraz będzie dobrze widać. Dobra. Odłączymy sobie te przewody z tej strony z tyłu, bo to był, tak, to jest taki, jakby powiedzieć, do rozruchu, do uruchamiania, do sprawdzania silników. Odłączymy. No też oczywiście tutaj robimy to wszystko na razie bez napięcia. No i teraz tak, najważniejsza znów rzecz. Tu mamy cztery przewody i zawsze ten niebieski, ja to sobie tak zrobiłem, że on jest oddzielony tutaj od tych pozostałych, od tych trzech prądowych tą przerwą taką. Także zaczynamy od podłączenia tego niebieskiego. Troszkę zasłaniam, ale no tak musi być. Zaraz zobaczycie. Mamy podłączony pierwszy. Teraz podłączamy sobie drugi. O, widzicie, trochę krótko będzie. Muszę to wziąć troszeczkę rozciąć, ale zaraz sobie jakoś poradzimy delikatnie. Trzeba to delikatnie robić, żeby nie przeciąć aż do środka. O.
O. I teraz nawet sobie powoli. O. O, i teraz już będę miał luźniej. Po prostu będę miał większe pole manewru. O. Podłączam sobie teraz dwójeczkę. O. I podłączam sobie trójkę. No i teraz sprawdzamy, czy to się wszystko trzyma. Trzyma się, trzyma się, trzyma się, trzyma się. No i dobra. I teraz muszę tutaj troszkę ogarnąć, jak to się mówi. No i będziemy zaraz próbować. Musimy spasować to sprzęgiełko do tego wirnika. Dobra. Tu była gdzieś śrubka, może się przydać. Dobra, schowamy. Tu mamy już papier przyniesiony, zamykamy to pudełko, to. Ten przewód schowamy. No, a ten biały musimy rozwinąć, bo to jest zasilanie tego sterowania. Zaraz, ale to nic nie widać teraz. Tak. O, teraz będzie lepiej. Teraz więcej zobaczycie. Mówię teraz tak, rozwijamy ten przewód, ten biały. Gdzie to jest? Gdzie to jest ten biały mi potrzebny? Ten czarny to jest tutaj do sterowania już. O.
A ten biały zaraz gdzieś tam podłączymy, znajdziemy jakieś gniazdo wolne. No i teraz lepiej już do tej listwy, do tej białej zasilającej, lepiej się tu nie dotykać. Bo tu już mamy prąd, jak to się mówi. Przesunę to w ten sposób, zamienię miejscami. O. O, niech ona sobie tu leży bezpiecznie. O tak. I tak będzie dużo bezpieczniej. Zobaczcie. Tam jest przewód zasilający, ten biały. No i teraz zobaczymy, czy nam się zakręci. O, duży moment bezwładności ma. Muszę pochować, bo nie wiem, co to drży, czy to części, czy to oszukuje mnie. Tu mam kawałek filcu. O, nie będzie tak drżeć. No dobra, włączamy jeszcze raz. No silnik 1400 2.2. No i teraz po co to wszystko? No właśnie, teraz weźmiemy tamto sobie przyniosę. O, teraz to ładnie dmucha. O, mam chłodzenie, to mogę pracować. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem. Dobrze widać? Dobrze. O.
Brudny ten, ale... No, zobaczymy, czy to będzie nam wchodzić, czy nie. O, już zaczyna wchodzić, widzicie? Ale ja jeszcze troszeczkę to luźniej zrobię, bo jak założę później klin z klinem, no to jeszcze się zrobi ciaśniej. No to jest papier chyba setka, nie, 80. 80 papier. No, zobaczymy jeszcze. Ja powiem wam, że ja elektrykiem nie jestem i nie naśladujcie mnie w domu. Ja po prostu chodziłem z elektrykami, jak oni robili przy mnie maszynę i tylko tego patrzyłem się. U nas kiedyś w pracy to trzeba było mieć uprawnienia. O, widzicie, jak teraz jest? Teraz jest super. Teraz tak, teraz tylko klinika. O, zrobię nowy klinik, bo tamten był taki pordzewiały. Oczywiście przyda mi się szlifierka taśmowa. No także nie wolno teraz dotykać tej listwy. Pójdę najpierw odłączę. O tu. Pójdę wtyczkę wyłączę i dopiero tą listwę będę dotykał. No także podłączyliśmy silnik, podłączyliśmy do takiej, tu jest stycznik, stycznik też przeciążeniowy, także jak za duże obciążenie, to maksymalnie silnik mogę 5 kW podłączyć na tym, maksymalnie. No oczywiście tam w środku jest regulacja. No kiedyś może wam pokażę, no. Dużo człowiek wie, a dużo rzeczy nie, <laughs> może nie mówi, bo to czasu brak, ja mam dużo pracy i to tak jest. Ale kiedyś może wam pokażę. No silnik to jest też jeden z tych skarbów uratowanych od huty, także zapraszam na moje wcześniejsze filmy. I dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.